Heja, hej, hello ludzie, tutaj Celeb pięćdziesiąt pięć i gramy w Fable Zapomniane Opowieści. Ostatnio skończyliśmy na tym, że Mace powiedział nam o jakiejś wieszczce w obozie Twinblade. Bandyci. Oraz na ankiecie, czy mam robić tego questa fabularnego, czy może pobocznego. Oczywiście wybraliście, żeby co? Marnować czas. Okej. To... To dosyć trudne nawet. Pamiętam, że nie mogłem tego przejść. Tego nawet nie biorę pod uwagę nigdy. Wykonaj misję na Golasa. Czemu by nie? Tak, cieszę się, że powiedziałem, że przejdę misję na Golasa.
Great.
Ja bym się tak nie cieszył z czegoś takiego. No ale dobra. Teraz, żeby nie zanudzać chodzeniem, skipnę, albo nie, przyspieszę po prostu, aż dojdę do sadów. Okej, jesteśmy w sadach. Teraz niestety ech, trzeba się rozebrać. Matko Przenajświętsza. I widać, że na tyłku mam flagę Anglii. Po prostu gra ma na dupie flagę Anglii. Znacie inne gry z czymś takim? Bo ja nie! No ale tu no. O, kura! Kura, kura, kura! Ej no! Eh.
Ah, there you are.
<laughs>
About time you showed up. I was going to start without you.
I was just telling your friend here, the whole orchard's overrun with hobs.
Spójrzcie na jego wzrok.
I could get rid of them myself, but it might be more fun like this. Whoever kills the most hobs gets the trophy, right?
I don't care how you do it, just stick 'em before they drink all my scrumpy. The little sods cracked open my crate down by the river at the far end of the path.
Guess that's where we should go. Race you there.
Spodobała mi się gestykulacja farmera. Naprawdę.
Make sure you make every one of their
Wzrok niedowierzający, że jestem w samych gaciach. Po czym jeszcze tak machnął ręką jakby get the fuck out of here. O matko przenajświętsza. Dobra, quest jest naprawdę prosty. I z tego, co czytałem na pewnej solucji, najlepiej jest walić magów, ponieważ oni najszybciej umierają.
Damn!
No i się z tym zgadzam. Tych największych z toporami jest najtrudniej utłuc.
You got another one.
A ci są tacy średniawi. A i trzeba bardzo uważać na magów.
Damn!
Heal.
Another one.
Damn, damn, damn. No i Szept popisuje się tutaj też zdolnościami jakiegoś super ciosu, wiercia, wiercenia. Oraz zdolnością złodziejstwa killi.
Who's next?
No, what the fuck? Zajmij się nią, a nie mną.
This isn't fair. I've killed more hogs, but you're still ahead.
Hmm, naprawdę? Isn't fair. Coś czuję, że po prostu nie opłaca mi się tutaj stać na środku.
You won't wait for me, will you?
Idę tam. Hello! Mam czary, ich nie używam. O, no, nie.
Damn! You got another one.
Już, podbiegła i chce mi go zabić. I zabiła!
And another one to me.
No co za świnia! Ona naprawdę jest wredna z tym.
You won't wait for me, will you?
No i tak myślę, że tego wyzwania z utłuczeniem o dziesięć więcej tych hobbesów bym raczej nie wykonał.
You really don't like hogs, do you?
Jak na razie mam siedem i zaraz umrę.
You're making me look bad.
No pff. Muszę się nauczyć osłaniania się.
Damn! You got another one.
Chociażby tak. Hi. E, olał mnie. Hey, I'm here, jackass! <laughs> Nawet się nie odwrócił.
You got another one.
Ach. Blizna na plecach to hańba dla szermierza. Co mnie znowu walnęło?
And another one to me.
O, dobrze, ją walcie, ją walcie.
You really...
A co ciekawe, ona nie może zginąć tutaj. Po prostu nie da się.
Damn!
Trochę to lipne, bo ja mogę zginąć. I to łatwo. Tym bardziej, że na golasa jest.
Damn! You got another one.
Ej, mam o dziesięć więcej. Cholera.
Damn! You got another one.
Ta i Szept ma zdolności do powtarzania tych samych zdań. You got another one. Jezu!
You need to die, bitch.
You really don't like hobs, do you?
Hops. Tam, tam. Ją wal, ją wal. O, wiedziałem, już bym leżał. Nie dam się.
And another.
Po prostu poczekam. I'm gonna stay here and wait.
This isn't fair. I've killed more hobs, but you're still ahead.
Co? What did you say? I znowu zapadła ciemność. Naprawdę nie lubię tego w tej grze. Że system dnia i nocy jest taki szybki.
You're making me look bad.
You are bad. O.
Well done. You really taught the hobs a lesson.
Tak w środku walki.
They'll think twice before they try stealing from me again.
Well done.
Not bad. Don't think it'll be easy next time, though. I suppose the trophy is yours then. For now. I've had enough of this. Maybe the guild has something more interesting for me.
Ona nadal ma takie zachowanie wywyższające się.
We better make a move now and check on the damage.
Jak ona może tak się zachowywać po tym, jak pokonałem ją z cztery razy? O, trofeum. Ząb Hobbesa. Marzyłem o tym! Jej! Święty Mikołaj mi wreszcie dał. Skrzynka. Wskazówka skarbu numer pięć of... O, nie pamiętam, co z tym się robiło. I gdzie się to czytało. A, dziennik? You son of a... O matko przenajświętsza. Nie wiem, gdzie to jest, szczerze mówiąc.
You have found your first treasure clue.
Może w przedmiotach. Kura!
Rumors abound that an item of value lies hidden somewhere in Albion.
Uła! To mogło zaboleć. Dobra, a teraz pozwolicie, że ubiorę się. Wieśniaka tym razem. To prawdziwy farmer. Bo prawdziwy chłop powinien być mężczyzną. Dobra, to teraz możemy przejść do misji fabularnych. Odnaleźć wieszczkę. Co ciekawe, wczoraj zdarzyło mi się nagrywać dokładnie te same questy, co teraz robię, tylko że gra postanowiła skraszować mi podczas walki z bossem. To było naprawdę niemiłe, zwłaszcza że już zamierzałem powoli kończyć nagrywanie. No jest! Naprawdę nienawidzę bandytów za to. Oni mają refleks... Nie wiem, czy refleks, ninja chyba. Ledwo co mnie zobaczą, jeb! Nagle z kuszy w twarz. Dobra, tego już nie będę skipować nawet. O, już.
Cholera. Z tego co wiem, to kuszy nie da się tak łatwo i szybko przeładować. Ha, pudło. Hi. Sztuka parowania. Okej, już jesteśmy prawie w gildii. Cut! Znaczy się, jesteśmy już w gildii. Hehe. <laughs> Magia ucinania. Let's see. Bandycka wieszczka. Tak, poproszę wyzwanie.